I ul numer 8. One tutaj dostały połóweczkę. O, coś tutaj mi daszek nie pasuje. Jakiś ciężki. O, tak to jest, jak samemu się w stolarkę człowiek bawi bez doświadczenia. Okej. Zobaczymy, co tu jest. Raczej nie ma za dużo pszczół w nadstawce. To był słabszy ul, z tego co pamiętam. To jak nie ma jeszcze ich w nadstawce. Coś tu się świeci, tak? Się zezłościła. No, ale tu jest pusto. Jeszcze tam jednym zobaczymy. O, to jest wszystko lekko, wszystko się kapie, leje się. Nektarowanie jest mocne. W sumie pasowałoby tu być w środę. A na razie nie dokładam drugiej. Nie ma sensu. Ok, wszystko się w ciągu tygodnia, dwóch wyjaśni. Ok, no to przechodzę do następnego.